2019 rok był trudnym, ale bardzo ważnym i dobrym rokiem dla nas, dlatego że po wielu miesiącach, a nawet latach bardzo ciężkiej, intensywnej pracy nasze projekty zaczęły być widać. W związku z tym to jest ten moment, kiedy my projektanci, zwłaszcza projektanci branżowi, zaczynamy mieć poczucie satysfakcji z tego, co udało nam się stworzyć. I tu przy okazji chciałbym podziękować zespołowi za wytężoną pracę i żeby potrafił się cieszyć z tego sukcesu, który właśnie w 2019 roku zaczął wychodzić z ziemi. To jest wysokościowy budynek Generation Park przy rondzie Daszyńskiego. Pokazuje kształt całego kompleksu Generation Park. To jest cały kompleks Varso. To jest Muzeum Wojska Polskiego z przepiękną, fantastyczną fasadą z betonu architektonicznego i wnętrzami z betonu architektonicznego. Konstrukcja jest już zrobiona na budowie, stoi. W zeszłym roku rozpoczęły się również prace związane z budową Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, projektu, który stoi bezpośrednio nad pierwszą linią metra. Metro jeździ, nawet nie zwalnia. W tej chwili podziemie się już powoli kończy budować, także to są dla nas powody do satysfakcji i w zasadzie tych projektów jest jeszcze kilka, które mógłbym wymieniać, choćby stacja metra Księcia Janusza. Ona nie wystaje z ziemi, bo ona jest pod ziemią, ale budowa praktycznie została skończona, w tej chwili jest przygotowywana do odbioru. W zeszłym roku też otrzymaliśmy nagrodę Pascala za projekt Spark. To jest nagroda, którą cenimy sobie bardzo, ponieważ ona pokazuje, że nasz wkład w podejście w realizacji projektów instalacji w budynku został doceniony, zauważony. Jest to dla nas bardzo duży powód do satysfakcji.